Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Zalewska, w klinice FullDent zajmuję się leczeniami kanałowymi oraz stomatologią estetyczną. Leczenie kanałowe, czyli endodontyczne, to leczenie wewnętrznej części zęba, która została zakażona bakteriami pochodzącymi najczęściej z rozległego ubytku próchnicowego. Polega ono na oczyszczeniu wnętrza zęba, czyli tak zwanej komory i systemu kanałowego z bakterii, a następnie jego szczelnym wypełnieniu. Wykonujemy je najczęściej w przypadkach ostrego lub przewlekłego stanu zapalnego zęba. W ostatnich latach dokonał się bardzo szybki i znaczący postęp w dziedzinie leczenia kanałowego zęba. Zmieniła się zarówno sama koncepcja, jak i technologia leczenia. Aktualnie korzystamy z wielu nowoczesnych urządzeń, które znacząco poprawiają jakość naszego leczenia. Jest to przede wszystkim mikroskop zabiegowy, ultradźwięki czy lasery stomatologiczne. Mikroskop zabiegowy daje możliwość oglądania zęba od środka w dużym powiększeniu, co znacząco poprawia kontrolę zabiegu. Można powiedzieć, że jest taką nawigacją w trakcie leczenia.